Ha? Dobra robota! Idziemy do domu. Ha? A? Wow! A? O! O! O!
Hmm? Ha, ha. Zagrajmy w grę.
Nie, wygram! A!
Hmm? A. Mm.
O! O! Mm. Uważaj! Hmm.
Przestańcie! Hej, potrzebujemy niań!
A?
Ha? Co to jest?
Zaczynamy!
A? O? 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 Co? Stop? Co to jest?
Nie wiem.
Hmm. O, co?
Mm.
O, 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 czy to zabawka?
Jest napisane stop!
Ha, ha, ha.
O, o.
<laughs> Zagrajmy w grę!
Co? O,
Pomóż mi.
o,
Dziękuję.
Na, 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 na.
Smacznego.
Jest zimne!
Dobrze, naprawię to.
O, o, a, a. Co ty robisz? Fuj!
Och, och, och. Ha? O nie.
Twoje śniadanie.
Wow!
Smacznego, kochanie.
Nie. Mm,
Mm. <laughs> Wygrałam. O?
Fuj! Co to jest?
Ups.
Ha, ha, ale śmieszne.
O, nigdy nie wygrają. Ups.
Tutaj mieszka niania Pająk. Walczy ze złem, ale pewnego dnia niania ze Squid Game... Czekaj, co? Dlaczego to jest niania ze Squid Game, huh?
Niania ze Squid Game pokonała nianię pająka.
Ale niania Pająk się nie poddała. I zaczęła walczyć z nianią ze Squid Game.
E, e, czy ta historia jest prawdziwa? A, a, ale dziwne. E,
Niania Pająk wygra! Mm.
e, przestańcie!
A? Migocz, migocz, mała gwiazdko, ciekawe czym jesteś. Tak wysoko na niebie.
A, psik!
O, kochanie, co się stało? Aha.
Wyleczę cię. Mm.
Hej, ja pierwsza. Mm.
Ha, ha. Raczej nie. Mm.
Mm. Ha, ha.
O?
Zagrajmy w grę.
A?
Ha.
O, o, e,
O? Jesteś szalona!
o, e, e, o nie! E, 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 co to jest?
Nie można mnie pokonać.
Mm, mm. Nie tym razem. Ha.
O, wow!
Ha? Ha.
Wow! Tego nie przewidziałam. Mm, mm.
O, e,
Mm, a.
Ha. Ha, ha, ha.
Hej, ja!
Ha.
e, niemożliwe!
Mm, mm, mm,
Mm. Mm.
mm.
Mm. Mm.
Zniknęła. A?
A gdzie jesteś? Mm. Okej.
Mm, mm, Nie ma jej tutaj. O!
Okay. Hmm. Nie ma jej tutaj.
O, o, o nie!
Mm. Mm.
Zgubiliśmy ją!
Wiem, jak to naprawić. Mm.
A? Mm, mm, mm,
Um.
Hmm, co to jest? Co? To nianie.
mm. Cukierki! Ona lubi cukierki!
A, dzięki, nianiu! Kocham cię!
Mm.
Tęsknię za nią.
Wygrałam, tak!
Mm. Mm. Ja też. Musimy ją znaleźć.
Tak.
O, to takie słodkie.
Mm. Mm. Mm.
Znowu?
Cóż, gdzie jest dzieciak?
My nie chciałyśmy.
Bardzo ją kochamy.
O, hmm, witam.
Rachel, to ty?
To niesamowite.
Tak, to ja! Cieszę się, że jesteście razem! O!
Wow! Au! Wow, mam to, ale ekstra! Wow!
Jedziemy na wakacje.
Mhm.
A? Mamo, tato, dokąd jedziecie?
Pa.
O?
<laughs>
Hmm. O? O, wow, jak prawdziwa! Wow, jak to działa? A, a, a.
Cześć.
O, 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 wow!
Aha, chcę się z tobą pobawić.
Muszę uciekać! O, a.
Muszę uciekać. O, widzę światło. Może tędy. O, dokładnie. Gdzie ja jestem? Le, ten ser jest niedobry. Zapach jest okropny. Gdzie ja jestem?
Hmm? O, William, czas na sprzątanie.
<laughs> Nie dzięki. O, widzę światło. O tak, wreszcie jestem wolny. O, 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 o nie!
Hej, ty! E? O! E! O? Haha. Dużo lepiej.
Jestem uwięziony.
<laughs> Ha, ha, ha. O, jaka szkoda. <laughs> A? A?
Zdaje się, że istnieje plan ucieczki. O!
<laughs>
To jest wojna! Gdzie ona jest? A? Wygrałem! Tak! A? A? O. O nie!
Witaj.
Nie!
<laughs> A. <laughs> Ha.
O nie!
A.
O nie!
Ha. A. Ha. Ha. <laughs> Wygrałam!
Ale zimno. A, nieźle. O, pan Kaczuszka. Umiesz pływać. Ale miło. Czas na zabawę, panie Kaczko. A? A? O, o nie! Pomocy, panie Kaczko!
William!
A, o nie!
Trzeba podgrzać wodę. Po prostu uciekł. <laughs> Haha.
Jestem taki głodny. Zjem cokolwiek, gdy ona nie patrzy.
Hmm. Okej.
Hmm? Hmm, to jest wbrew zasadom. Hmm. <laughs> Chcesz się pobawić? Ha? Pobawmy się.
Co to jest?
To wyzwanie. Wybierz jedzenie.
A które mam wybrać? Okej.
Ha, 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 ha.
Okay.
Przegrywasz. <laughs> Tylko zdrowe jedzenie, Williamie.
Głupi groszek!
La, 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 la. Skończyłeś? Hmm. Aha. A?
O, nie, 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 nie!
Dobry chłopak.
Hmm? Czas spać. Zgadzasz się, panie misiu?
Witaj, Williamie. Chcesz cukierka? Nie, nie.
A?
To do gry.
Co? Nie chcę grać, chcę cukierki!
Jeśli wygrasz, to ci je dam. Dobranoc.
A gdzie moja bajeczka?
Hmm, okej, zobaczmy. To jest interesująca opowieść. W dalekiej krainie żyła straszna lalka. Ta lalka zamierzała...
O nie! Dość, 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 proszę!
<laughs> Słodkich snów, Williamie.
Muszę spać! Nie dzisiaj.
Czas na konkurs, Williamie. O? To nie William. Muszę go znaleźć.
Muszę się ukryć. O.
William, gdzie jesteś? Chcę się bawić. Hmm? Znaleziono cel.
Pudło! O! O!
<laughs>
O! A? O! A! Mam cię! I tak mnie nie złapiesz!
Gra się nie skończyła, Williamie.
O!
Hmm? To dziwne. Czas na łaskotki.
A, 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 O nie!
Aha. Dokąd idziesz? Zagrajmy w inną grę.
O?
William, musisz wybrać. <laughs> Ha, ha, ha. William, czas zaczynać. Williamie, czas ucieka. Szybko.
Ups.
O, o. Chcę się z tobą bawić. Chcę się bawić. Kolejna gra.
Hej!
Weź to.
O? <laughs> Wygrałem!
Haha. O. <laughs> Wybierz kolejną grę.
Wybieram...
Dobrze, zagrajmy. <laughs> Użyj konsoli do gry, Will.
O? Moja konsola? Okej.
<laughs>
Okay. Co?
Ha, ha, ha. Twoja kolej.
O nie!
Ha, ha. Przegrałeś.
Jeszcze jedna szansa.
Dobrze, to twoja ostatnia szansa. O, hmm. <laughs> Zobacz, Will, wygrałeś.
O! Tak! Tak! Wygrałem!
Tak, gratulacje.
<laughs> Co?
To był ostatni konkurs.
A?
Mam dla ciebie nagrodę.
O, cukierki, ale się cieszę! Mm.